Aktualnie jedną z atrakcji nieba jest gwiazda Nova w Delfinie, która rozbłysła 14 sierpnia, dostrzeżona po raz pierwszy przez japońskiego amatora Koichi Itagaki. Możemy znaleźć ją już przy pomocy lornetki w konstelacji Delfina obok Trójkąta Letniego, złożonego z Wegi, Deneba oraz Altaira. W drugim tygodniu września Księżyc znajdziemy nad zachodnim horyzontem, tuż po zapadnięciu zmroku. Będzie po fazie nowiu, co oznacza, że kratery na jego powierzchni oświetlane pod bardzo małym kątem wyglądają wręcz fantastycznie. 8 i 9 września w godzinach wczesnoporannych ponad wschodnim horyzontem będziemy mieli okazję do obserwacji niezwykłego zjawiska Marsa na tle gromady gwiazd M44 zwanej Żłóbkiem. Na pewno warto będzie wtedy wstać przed świtem. Przez cały miesiąc w drugiej połowie nocy z łatwością dostrzeżemy Jowisza świecącego nad wschodnim horyzontem. W znalezieniu pomoże nam jasna gwiazda z konstelacji Woźnicy, Kapella. To pod nią znajdziemy planetę w paski. Warto spojrzeć w tym kierunku przez teleskop. Dodatkową atrakcją jest Uran, którego dostrzeżemy z pewnością przez lornetkę jako blado-niebieską plamkę. W drugiej połowie nocy odnajdziemy go ponad południowym horyzontem w gwiazdozbiorze Ryb.
22 września o godzinie 22:44 rozpoczyna się astronomiczna jesień. Słońce znajdzie się wtedy w konstelacji Wagi. Od tego czasu noce staną się coraz dłuższe, co z pewnością sprzyja obserwacjom. We wrześniu możemy dostrzec gwiazdozbiory nieba letniego, jesiennego oraz zimowego. Życzę Wam dobrej pogody i udanych obserwacji. Pozdrawiam.